21 dzielnic, 39 lokali wyborczych i 471 kandydatów ubiegających się o mandat radnego. Tak wyglądały wybory do rad dzielnic, które odbyły się w minioną niedzielę. W 20 radach głosowano na 15 kandydatów, natomiast w jednej radzie dzielnicy można było głosować na 21 kandydatów. Udział w wyborach był oczywisty, mieszkańcy nie mieli co do tego żadnych wątpliwości.
Bardzo ważne. Mieszkamy tutaj bardzo długo. Potrzebujemy w tej dzielnicy takiej rady.
Ważne, że mamy jakiś wpływ, że po prostu możemy decydować i wybierać tych, którzy coś mogą pchnąć do przodu.
Jak najbardziej. Żeby mieć coś zrobione u nas w Makoszowach, to trzeba coś głosować.
Warto brać udział w każdych wyborach, nie tylko do rad dzielnic, bo jednak mamy jakiś wpływ na to, co się dzieje w naszej dzielnicy. Nie? Jakbyśmy nie poszli na wybory, nie ma rady dzielnicy, to można powiedzieć, w dzielnicy się nic nie dzieje. No a tak jednak jest ten kontakt z Radą Miasta, z prezydentem. Zawsze można coś zrobić, czy plac zabaw, czy szkołę wyremontować.
My się wszyscy znamy, to jest społeczność mała, więc błędem byłoby nie głosować.
Chcę, żeby ludzie, którzy tutaj są, kandydują, coś zrobili dla tej dzielnicy.
Wybiera się osoby, które reprezentują naszą dzielnicę w mniejszym lub lepszym stopniu, ale zawsze gdzieś tam coś można im zgłosić, różne sprawy, problemy. Ci kandydaci to są osoby zawsze najbardziej rozpoznawalne na tej dzielnicy.
Wybory dla rad dzielnic są ważne dlatego, że jest to wybór mieszkańca, dla danej dzielnicy, jego potrzeb, jego integracji z samorządem, więc ma duży wpływ na to, jak będzie wyglądało jego miasto.
No dlatego, żeby ludzie się rozwijali, no i żeby jakoś tam wspólnie coś zaczęli robić, nie? Dla dobra swojej społeczności.
Na radnych zatem czekają nowe wyzwania, które przełożone na konkretne działania sprawią, że dzielnice będą miały coraz bardziej przyjazne mieszkańcom oblicze.